Gminne Centrum Kultury, Czytelnictwa i Promocji w Rzepienniku Strzyżewskim zorganizowało wernisaż podsumowujący warsztaty w ramach projektu Słomkarstwo w cenie. Na wystawie zostały zaprezentowane rękodzieła wykonane przez uczestników warsztatów.
Właśnie otwieramy wystawę prac zrealizowanych w ramach projektu Słomkarstwo w cenie. Projekt był realizowany od marca, co w każdym tygodniu praktycznie. No czasem były tam jakieś odstępstwa z racji tej pandemii, ale generalnie raz w tygodniu spotykali się nasi kursanci z mistrzem, z panią Zofią Ryndak na dwugodzinnych warsztatach właśnie ze słomkarstwa. I raz w tygodniu cała grupa się spotykała, jest to 6 osób w sumie. I efekt ich pracy możemy dzisiaj podziwiać na tej wystawie. Trudność nie polega na zapamiętaniu kolejnych ruchów przy tych splotach, ale raczej na wyćwiczeniu powtarzalności tych ruchów, żeby efekt był ładny, żeby była ta taśma czy ten splot był równy, gęsty i jednolity cały czas.
Na warsztatach robiliśmy przede wszystkim kapelusze. Najwięcej było pracy przy tych kapeluszach, przy warkoczach, które później były zszywane na kapelusze. No to najwięcej czasu było poświęcone, a później no to robiliśmy już bombki, czy nawet te uchwyty na szklanki, no i choinki.
Z nami uczestnicy warsztatów. Trzymacie Państwo, panie, w rękach swoje dzieła. Co pani tutaj wykonała?
Ja wykonałam kapelusz i powiem szczerze, że no długo, długo mi to zajęło czasu, dużo, bo to jest pracochłonna praca.
Było to dla pani łatwe czy trudne?
Trudne było zszycie. Powiem szczerze, że było trudne zszycie, ale poradziłam sobie. Myślę, że poradziłam.
Ja zaprezentuję koszyk. Bardzo fajny koszyczek na święconkę. Bardzo trudno się go wykonuje. Najłatwiejszy w tym wszystkim był ten łańcuch, ale elementy, tak, z których on jest zrobiony, naprawdę trudno. Ale przy pomocy mistrza koszyk wyszedł.
Ja trzymam tutaj choinkę oraz słoik.
Słoik w słoiku jeszcze jakieś tutaj plecionki są, tak?
Tak.
To są takie świderki. Można je sobie powiesić. I one się będą, już tak postaram się. One po zawieszeniu powinny się fajnie kręcić pod wpływem ciepłego, zimnego powietrza. Fajnie to powinno wyglądać.
Czy trudno wykonać takie świderki?
Świderki to jest no, moim zdaniem <laughs> i według mnie jedno z łatwiejszych rzeczy. Trudniejsze byłoby zrobić ten słoik. <laughs>
I tutaj widzę podobnie, tak?
Ja wykonałam to samo i myślę, że ten słoik i to było w miarę łatwe. I świderki też były łatwe.
Dobrze. Pani tutaj koszyk, czyli najtrudniejszą szefowa, tak, mistrzyni.
<laughs> Koszyk? No dla mnie to nie jest takie trudne, chociaż dosyć długo mi zeszło nad zrobieniem tego koszyka.
Tak, no on już jest wykończony, możemy tu pokazać pięknie w środku, tak, Wyszyty podszewką.
Tak. Podszewka jest, wszystko jest.
Po tylu miesiącach warsztatów, no powiem, że nauczyłam się kilku rzeczy przydatnych, tak jak na przykład te uchwyty do szklanek są bardzo <laughs> w moim domu potrzebne i jak u nas było ciężko kupić <laughs> na nasze niewymiarowe szklanki, to teraz mogę sobie sama zrobić i jestem z tego bardzo dumna.
Czy wasza choinka w takim razie jest wystrojona w te ozdoby wyplatane ze słomy?
Tak, niektóre ozdoby mamy na choince i myślę, że się pięknie prezentują.
Celem projektu było ożywienie i popularyzacja zanikającej już dziedziny rękodzieła ludowego, jaką jest tradycyjne słomkarstwo. Projekt został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszy Promocji Kultury.